Witam wszystkich, z tej strony Pilarz Amator. Bohaterem dzisiejszego odcinka będzie długo wyczekiwany Demon CS58T. Pewnie wszyscy zastanawiacie się, jak mi poszło na działce, gdzie miałem przetestować maszynę w terenie. No więc pilarka sprawdziła się bardzo dobrze. Nie było żadnych grymasów z jej strony. Natomiast operator już trochę gorzej. Po ostatniej wtopie, gdzie pozwoliłem sobie na wolną amerykankę, kompletnie zapominając, że moje filmy ogląda już jednak trochę osób, więc zobaczą to też ludzie bardziej doświadczeni ode mnie w ścinaniu drzew i wytkną mi każde błędy. To jest normalne na internecie. No, to miałem zamiar w kolejnym odcinku zreflektować się i pokazać pewien profesjonalizm. A jak wyszło w praktyce, możecie teraz zobaczyć.
No i w pizdu, i wylądował. I cały misterny plan też w pizdu.
No to skoro już się teraz pośmialiście trochę, to czas przejść do prezentacji pilarki Demon. Jest to pilarka sprowadzana przez firmę Marpol. Firma Marpol jest właścicielem też marki Demon. Na pewno pamiętacie, że wspomniałem w niektórych odcinkach, że Demona zaliczyłbym do pilarek no name. Ale im więcej drążę temat, tym bardziej jestem przekonany, że powinienem dołożyć kolejną kategorię pilarek. Czyli jeżeli mamy pilarki no name, czyli których nazwy są wymyślane sezonowo, chociażby takie jak MTX, mamy markowe Chinki, no i są pilarki, które są pomiędzy, czyli z jednej strony są markowe, z drugiej strony pewne cechy mają jak pilarki no name. Na czym to polega? Chodzi tutaj o firmy, które zajmują się sprzedażą różnych narzędzi. Najczęściej te firmy prawie zawsze praktycznie nie produkują tych narzędzi, natomiast sprowadzają na zamówienie, najczęściej z Chin, ale nie zawsze, czasami niektóre narzędzia też pochodzą z innych państw. Czy to są elektronarzędzia, czy to narzędzia ręczne. I często taka firma postanawia dołączyć do palety swoich narzędzi jakieś pilarki spalinowe, żeby mieć w ofercie też narzędzia spalinowe. No i wiadomo, zamawiają w Chinach. Jednak skoro mają już jakąś markę na rynku zbudowaną i już dobrze skojarzoną, to starają się zamówić sprzęt już sprawdzony, tak? Żeby nie mieć wtopy, żeby po prostu jakaś wpadka nie zepsuła im wizerunku. No nie zawsze to się udaje, ale generalnie takie firmy starają się zamówić coś, co im nie zepsuje wizerunku. W tym momencie to jest taka kategoria pomiędzy markowymi a no-name. Będziemy ten temat jeszcze drążyć, ponieważ widzowie często pytają mnie, o inne tego typu pilarki, jak chociażby grafit, więc będziemy ten temat drążyć w kolejnych odcinkach, a w tej chwili skupmy się na Demonie. No więc importer Demona, jak również dealerzy Demona, albo inaczej firmy, które mają w ofercie sprzedaży Demona, deklarują, że choć wszystkie chińskie pilarki, oni nie mówią wprost, że są takie same, ale generalnie wszyscy się domyślamy, natomiast, że są różne fabryki, części z tych fabryk są o różnej jakości, tak? To o czym też będziemy mówić w kolejnej części filmu, czy wszystkie chińskie pilarki są takie same. Generalnie importer Demona, jak również najwięksi dystrybutorzy, czy najwięksi dealerzy starają się nas przekonać, że części do Demona są brane z tych lepszych fabryk, że są o dużo wyższej jakości niż u konkurencji. Jak jest w praktyce, to się przekonamy. Natomiast pilarka jest bardzo intrygująca. Z jednej strony była dość niedroga, w tej chwili ceny poszły trochę do góry, mamy wariactwo na rynku i niektóre firmy próbują wręcz wykorzystać tą sytuację i oferują Demona bardzo drogo. Ostatnio widziałem w jednym sklepie za ponad 500 zł ten model, co jest tutaj. Natomiast główni dystrybutorzy zachowują te ceny jeszcze w granicach rozsądku. Rok temu szło jeszcze za 380 chyba złotych, 370 model CS65T wyhaczyć. To był tańszy. W tej chwili ja za tego trochę przepłaciłem, bo zamawiałem CS65T, a jak już wiecie, po konkursie przyszedł model CS58T i zapłaciłem za niego 400 zł. Generalnie była to maszyna niedroga. Jej cena rośnie, ponieważ podobno okazała się dość udana. I to jest właśnie najbardziej intrygujące w Demonie, ponieważ de facto nie wiadomo, czy po prostu zamówili pilarki z jakiejś chińskiej fabryki, nadali sobie taką fajną, krzykliwą nazwę, żeby się kojarzyły szybko, żeby łatwo zapamiętać. I te pilarki okazały się tak udane. I nie wiem, czy później zaczęto dorabiać ideologię, że podzespoły do tej pilarki są wyższej jakości, ponieważ są z lepszych fabryk, czy po prostu faktycznie jest tak, jak firma Marpol twierdzi, że od początku zamawiali pilarkę, która będzie wykonana z podzespołów o wyższej jakości. Tego nie wiemy. No teraz nikt się nie przyzna, tak? Sukces ma wielu ojców, a porażka jest sierotą, więc nie wiemy, czy to był zamierzony zabieg, czy po prostu wyszło to spontanicznie. Wiem, że ta pilarka jest bardzo popularna na Bałkanach. Na YouTubie można mnóstwo filmów znaleźć, gdzie na Bałkanach są, no tak, amatorzy po prostu tak jak na polskim YouTubie wykonują cięcia, filmują to i wstawiają na YouTube'a, chwalą się tym. Generalnie są bardzo, bardzo zadowoleni z tych maszyn i dlatego nie byłem pewien, czy to jest do końca polska marka, ale moje śledztwo wykazało, że tak. Polska firma, firma Marpol jest właścicielem marki Demon. Maszyna całkiem fajnie wygląda. Już pan Dariusz na swoim kanale też chwalił. Maszyna jest bardzo fajnie wykonana.
Przede wszystkim mamy tak zwany płynny start, płynny rozruch. Niektórzy tego nie lubią, inni to bardzo lubią. Dla mnie to jest akurat zaleta, ponieważ chińskie pilarki po pojemności powyżej 50 cm3 mają dość dużą kompresję. Jeśli pracujemy zimą i pilarka jest zimna, wyciągamy z bagażnika, to naprawdę trzeba trochę krzepy, żeby szarpnąć i odpalić. Zresztą jeden z moich widzów przekonał się o tym w przypadku MTX-a. I jeżeli bierzemy pod uwagę, że jakość plastików chińskich jest trochę gorsza, no to odpalając często taką maszynę z potężną kompresją, no to urywają się potem czy to linki, wyrabiają się tam plastiki w starterze i no generalnie siadają te startery. W sytuacji, kiedy mamy tą sprężynę, tak zwany płynny start, no to już nie musimy się tak szarpać z tą maszyną, kiedy jest zimna. Po prostu sprężyna robi to za nas, jak już ją naciągniemy. No i tym samym też nie jest, że tak powiem, szarpak narażony na takie przeciążenia. One są bardziej płynne, nie są takie gwałtowne, szarpiące, jak człowiek musi ręką szarpać, więc teoretycznie żywotność tych szarpaków powinna być dłuższa. Jak to wyjdzie w praktyce, to się okaże, ale jak na razie nie słyszałem, żeby ludzie narzekali, że szarpaki w demonach trzeba często wymieniać, natomiast w pilarkach z tradycyjnym szarpakiem no jest to standard, <laughs> że trzeba mieć w zapasie szarpak drugi. Kolejną fajną rzeczą, co można zauważyć, jest tutaj taki przezroczysty pasek przy zbiorniku paliwa, żeby można było zobaczyć, ile jest paliwa w zbiorniku. I on naprawdę spełnia swoją rolę, doskonale tam widać, jaki jest poziom paliwa. Sprawdza się świetnie. Pilarka, jak wiemy, jest stosunkowo niedroga, ponieważ zaoszczędzono w pewnych kwestiach, gdzie można było, a w pewnych kwestiach nie szczędzono. Czyli na przykład mamy tutaj kółko pływające, co jest zaletą. W MTX-ie nie mamy kółka pływającego. Natomiast w Demonie jest montowane kółko pływające, ale za to nie ma pompki paliwa. Co więcej, <clears throat> co jeszcze jest ciekawego, importer deklaruje, że pilarka ma 55 cm3 pojemności. I to jest ciekawostka. Szczerze mówiąc, to jest taka trochę nietypowa pojemność. I teraz nie wiadomo, czy tylko tak mówią, czy faktycznie ta pojemność jest taka, ponieważ już wiemy, że owszem, chińskie pilarki występują w różnych pojemnościach, jednak tych pojemności jest mniej niż deklarują importerzy. Po prostu importerzy często lubią koloryzować, nie zawsze na plus, po prostu chcą udowodnić, że zwiększa różnorodność maszyn. Natomiast tych pojemności jest de facto mniej, są takie typowe standardowe. Standardową była pojemność na przykład 52, standardową jest 58, natomiast ta pojemność 55 jest intrygująca. I teraz tak się zastanawiam, ponieważ nową pojemnością dość popularną wśród Chinek robi się pojemność 56. Już u Krysiaka jest taki sprzęt w ofercie.
I już widziałem, że parę no-name'ów, co się na rynku pojawiło, też występują właśnie w takiej pojemności, żeby utrzymać te moce powyżej 3 koni. I tak się zastanawiam, czy przypadkiem ten Demon nie jest właśnie taką 56, tylko nieścisłość w opisaniu. No, nazwa modelu sugerowałaby, że to jest pojemność 58, natomiast w danych ewidentnie importer podaje 55. Zajrzymy sobie do środka teraz, za chwilę będę omawiał dalej. Filtr tutaj mamy standardowy, jak w większości chińskich pilarek. I teraz taka sprawa. Identyczny filtr posiada Oleomag GSH 400 i mam w planach zamówić ten filtr, bo chcę sprawdzić, czy jest lepiej wykonany. Jest identyczny, ma identyczne rozmiary, ale jeżeli będzie miał gęściejszą siateczkę, to może być to najprostszy sposób, żeby sobie kupić lepszy filtr, żeby nie trzeba było kombinować z papierowymi, które trzeba dopasowywać. No tutaj jak widzimy mamy na razie oryginalny filtr. Jest gumka, zaślepka od otworu wentylacyjnego do ogrzewania gaźnika zimą, żeby nie uległ oblodzeniu. Jest, jeśli ktoś pracuje zimą przy mrozach, no to może się przydać. No i większość ludzi raczej zimą w mrozy nie pracuje chińskimi pilarkami, no ale kto wie, zawsze komuś może się przydać. Co jeszcze jest takiego ciekawego? Aha, no filtr dość tutaj luźno przylega, jeszcze na razie nie miałem okazji się przekonać, czy spełnia swoje zadania jak należy. W MTX mam wrażenie, że ten filtr siedzi ciaśniej. Tam jest płaska uszczelka gumowa, tutaj jest o-ring, tylko gumowy, więc można powiedzieć, że tak luźno, no zobaczymy w praktyce, czy będą wióry się dostawać, czy nie. Na razie spokój, ale na razie ciąłem tylko mokre drewno. Co jeszcze jest takiego intrygującego w tej maszynie? Ewidentnie da się zauważyć, że ma inną charakterystykę pracy. Na przykład MTX pracuje tak bardzo stabilnie, ma takie dość wolne obroty, ma taką trochę niedźwiedziowatą, mułowatą charakterystykę pracy i on dosłownie pracuje identycznie jak mój już trzyletni faworyt od Krysiaka. Mam wrażenie, że mają gaźniki na tej samej konstrukcji i mają no, identyczną charakterystykę pracy, taką bardzo specyficzną. Natomiast Demon po odpaleniu już słychać, że ta charakterystyka pracy jest inna. Tam jest prawdopodobnie inny gaźnik. I co ciekawe, dopiero robiąc konkurs zwróciłem na to uwagę, że Demon deklaruje prędkość maksymalną 12,5 tysiąca obrotów na minutę. To jest ewenement, jeśli chodzi o chińskie pilarki. Tylko małe pilarki chińskie o małych pojemnościach często mają zadeklarowane 11 albo 11,5 tysiąca obrotów. Im większe, tym to już wygląda gorzej. Te o pojemnościach grubo powyżej 50 cm3 często mają 10,5 tysiąca. No czasami 11, ale najczęściej jest to 10,5 tysiąca.
12,5 tysiąca obrotów jest to naprawdę ewenement i można by się zastanawiać, czy aby na pewno jest to prawda. Jednak po tym, co miałem okazję zobaczyć, a raczej może nie zobaczyć, po tym, co miałem okazję się samemu przekonać w sobotę w terenie, to tak, jest to wartość jak najbardziej realna. Na chwilę obecną już wiem, że gaźnik będzie wymagał regulacji, ma trochę szybkie obroty na biegu jałowym, jednak chcę jeszcze poczekać, aż wypalę te 3 litry paliwa, żeby się dobrze ułożył, żeby ta praca się wyrównała i wtedy wyreguluję gaźnik jak należy. Aczkolwiek maszyna spisuje się całkiem przyzwoicie. Teraz pewnie wszystkich Was interesuje waga, no więc pilarka wcale nie jest taka ciężka. Waga netto, czyli tak powinna być podawana, czyli bez prowadnicy, bez łańcucha i bez płynów eksploatacyjnych, ta pilarka waży 4 kg i 95 deko. Czyli można obalić mity, że chińskie pilarki są bardzo ciężkie. Jest to bardzo przyzwoita waga, jak na taką konstrukcję. Co ciekawe, jest o 5 deko cięższa od MTX-a. Być może przyczyną tego jest właśnie ten płynny starter, że tak powiem. Jednak tam jest dodatkowa sprężyna, na pewno to trochę waży. Teraz po zamontowaniu oryginalnej prowadnicy i łańcucha pilarka ta waży 5 kg 85 deko. Po zatankowaniu do pełna waga wzrasta do 6 kg i 40 deko. No tutaj już nie nagrałem, więc musicie mi wierzyć na słowo. Teraz co jest kolejną taką dużą zaletą Demona, co na dzień dobry go stawia, że tak powiem, w korzystnej pozycji do konkurencji. Otóż normalna prowadnica. Co prawda ja tutaj mam założoną prowadnicę Baribala, ale Demony, zarówno model CS58T, jak również model CS65T mają dołączane prowadnice o długości 38 cm. I to jest jedna z największych zalet tych pilarek. Ktoś powie, no banał. No z jednej strony banał, ale z drugiej strony dostajemy pilarkę z prowadnicą o normalnej długości. Jeśli potrzebujemy, jeśli tniemy naprawdę grube kłody, no to sobie kupimy dłuższą prowadnicę, ale powiedzmy sobie szczerze, w większości przypadków ta prowadnica się doskonale sprawdza. To jest taki najbardziej uniwersalny rozmiar. Przy tej długości prowadnicy pilarka jest lżejsza, bo prowadnica swoje waży, łańcuch swoje waży, stale to powtarzam, będę to powtarzał do znudzenia.
Po drugie, jest bardziej poręczna. I po trzecie, najważniejsze, jeżeli kupujemy taką maszynę i od razu chcemy kupić do niej dobre łańcuchy, to po prostu kupujemy te łańcuchy. Nie musimy się zastanawiać, co robić, tak? W przypadku jak kupujemy inną chińską pilarkę o mniejszej pojemności i tym samym też mniejszej mocy i ona ma taką lochę 45 cm, no to mamy dylemat, kupować taki długi, dobry markowy łańcuch, czy może kupić krótszą prowadnicę i wtedy dopiero dokupywać łańcuchy do tej krótszej prowadnicy. No są to dodatkowe koszty, dodatkowe wydatki. Jeśli kupimy sobie pilarkę dobrze wyposażoną w markową prowadnicę i w markowy łańcuch, owszem, możemy jej używać, ale no, używanie tak długiej prowadnicy na co dzień jest nieefektywne, nieporęczne. Łańcuch trzeba długo ostrzyć, to jest dużo zębów do ostrzenia, łańcuchy są droższe. Pilarka ma też ciężej. Lepiej jest używać takiej prowadnicy już wtedy, kiedy musimy. Tak samo ja miałem faworyta kupionego z prowadnicą Oregona i łańcuchem Oregona, ale zaraz myślałem o zakupieniu krótszej, bo tnąc na przykład drewno pobudowlane, dużo drobnego drewna, taka prowadnica nie była mi potrzebna, a ostrzenie tak długiego łańcucha było upierdliwe. Kupiłem krótszą, no ale jeżeli ktoś ma ograniczony budżet i patrzy, żeby kupić w miarę dobrą maszynę, możliwie jak najtaniej, no to liczy się z każdą złotówką i wtedy jak mamy za długą prowadnicę, to mamy problem. Natomiast ile wytrzyma, tyle wytrzyma, ale już na dzień dobry kupujemy markowy łańcuch lub ewentualnie mniej markowy, ale dobry łańcuch jakiś sprawdzony i mamy normalną długość prowadnicy, nie musimy kombinować z kupowaniem krótszych. Natomiast dlaczego tak stale się upieram na te markowe łańcuchy? Oczywiście jakość chińskich łańcuchów się poprawia, jednak mamy niemal 90% pewność, że łańcuch dołączony do pilarki będzie kiepski. Zdarzają się wyjątki. Wiem, że nieraz ktoś kupi pilarkę i jest zadowolony, że ten chiński łańcuch nawet sobie radzi. Zdarza się tak, jednak gwarancji nie mamy nigdy. Z reguły łańcuchy dawane na pierwszy montaż to są kiepskie łańcuchy, naprawdę kiepskie. I jeżeli kupujemy jakiś chiński łańcuch, który już jest sprzedawany oddzielnie, czasami trafia się naprawdę dobry jakościowo. Natomiast w przypadku pierwszego montażu nigdy nie ufam. Jeśli trafi nam się dobry łańcuch na fabrycznym montażu, czyli no dołączony z pilarką, no to się cieszmy. Jeżeli kupimy taką pilarkę i zaraz kupimy jakiś dobry łańcuch, to będziemy mieć dwa. I tym lepiej. Ale ja bym nie nastawiał się nigdy na to, że z pilarką będzie dobry łańcuch dołączony. To jest po prostu, to się bardzo rzadko zdarza. Natomiast tą maszynę, jak widzicie, testowałem na łańcuchu Baribala i na prowadnicy Baribala. I już mogę Wam powiedzieć, że łańcuch mnie naprawdę zaskoczył. Pierwszy taki porządny chrzest bojowy. Co prawda nie ciąłem na tyle dużo, żeby mógł powiedzieć, czy on się szybko tępi, czy nie. Ale jeśli przypomnę sobie, jak spisywały się te chińskie kiepskie łańcuchy, na przykład chociażby ten, co miałem na liderku po zakupie zamontowany, a porównam to, co wyczyniał Baribal razem z tą pilarką, no to nie, to jest dzień a noc. No i też widziałem przy ostrzeniu, bo przed akcją Przed akcją ostrzyłem go i pilnik ma ciężko go zbierać. Naprawdę jest twardy skubaniec. To jest łańcuch pełny dłuto, więc to jest bardzo agresywny łańcuch. Bardzo wydajny, no stworzony wręcz do wydajnego cięcia miękkiego drewna. Jestem mile zaskoczony, przy czym nie jest to łańcuch dla amatorów, jest to naprawdę bardzo agresywny łańcuch i solidnie szarpie, a ja trochę zardzewiałem, trochę wyszedłem z wprawy i powiem szczerze, odzwyczaiłem się od tak agresywnych łańcuchów i po prostu byłem w lekkim szoku, tak? <laughs> Więc teraz jakie wady tej pilarki? No wad jeszcze nie zdążyłem wykryć. Na pewno jest cichsza od MTX-a. Nie jakoś tam znacząco, ale jest cichsza i ma zupełnie inną charakterystykę pracy, ale to jest zaleta. Do wad można zaliczyć wykończenie gwintów przy zbiornikach. Zbiornik paliwa i zbiornik oleju, ale szczególnie zbiornik paliwa, jak się wykręci ten korek, to ten gwint wygląda tak delikatnie i tak tandetnie, że nie wiadomo, jak to będzie się spisywało w perspektywie dłuższego czasu. No ale zobaczymy. Przekonamy się, będziemy maszynę męczyć i się przekonamy, jak to będzie wyglądać. Ten odcinek to jest prezentacja tej pilarki i pokazanie, jak się spisuje w terenie. Będzie na końcu krótkie cięcie. Natomiast później wstawię oddzielny filmik, gdzie będzie już samo cięcie. Aha, jeszcze jest taka sprawa, ponieważ nie wyszło mi z tym ścinaniem drzewa. No tam było co prawda bardzo ciasno, między dwoma olszynami było naprawdę ciasno i było duże ryzyko, że tam się powiesi <laughs> ta olszyna. No i niestety się powiesiła. Ale, że tak powiem, nie miałem siły na kolejną konfrontację z moimi widzami, więc nie nagrałem tego, jak skracam tą olszynę po kawałku, po kawałku, żeby w końcu odczepiła się. A namęczyłem się niemiłosiernie, ponieważ musiałem całą praktycznie spiłowałem do tego stopnia, że na końcu ten czubek już stał pionowo oparty o tą olszynę, na której się powiesił. I nadal nie mogłem go przewrócić i musiałem go jeszcze dwukrotnie skrócić o 1,5 metra i dopiero wreszcie ten już sam cienki czubeczek wreszcie się odhaczył i mogłem go przewrócić. Nie nakręciłem tego, trudno, nie byłem gotowy na kolejną <laughs> konfrontację, żebyście się ze mnie, że tak powiem, nabijali. <laughs> Chociaż uważam, że manewry skracania powieszonej olszyny na innych drzewach wykonałem zgodnie ze sztuką, ale już po prostu nie chciałem nagrywać, chciałem się skupić na bezpiecznej i prawidłowej pracy. A później nakręciłem trochę cięcia już na ziemi i cięcie już takie dla pokazania wydajności tej maszyny. Samo cięcie z wydajności będziecie mogli zobaczyć za chwilę. Aha, ta pilarka ma podobno 3 konie mechaniczne, ale po tym, co miałem okazję zobaczyć Po tym, co się przekonałem, no jeden z moich widzów twierdzi, że pilarka MTX, której ja bym nie dał więcej jak 3,5 konia, jest dużo mocniejsza od Shindaiwy 501 SX bodajże. No wszyscy wiedzą, ta Shindaiwa co ma niby mieć 3,5 konia. No to jeden z moich widzów, którego serdecznie pozdrawiam, twierdzi, że MTX jest mocniejszy, że nie słabnie tak w drewnie. No importer podaje niby, że 4 konie, natomiast ja dałbym MTX-owi góra 3,5 konia, no to jest moje zdanie. Natomiast po tym, co zobaczyłem w sobotę, co wyrabia Demon na tym łańcuchu, to ja się zaczynam zastanawiać, czy te 3 konie mechaniczne, które podaje importer, czy to aby na pewno są konie mechaniczne, a nie kilowaty. Bo ta pilarka to jest prawdziwy wariat. Nazwa tej pilarki, czyli Demon, jest adekwatna do tego, co ona wyprawia na tym łańcuchu, czyli na pełne dłuto z miękkim drewnem. Po prostu to jest szok. Ale przekonacie się sami już za chwilę. Więc życzę miłego oglądania i do następnego. Hej!
Znów płonie ogień, czuję gorąc ten. Wdziera się od czubka głowy aż do pięt. Proszę odejdź, nim komuś krzywdę znowu zrobię. Zajął płomień moją duszę na amen. Pora zacząć pisać testament. Proszę odejdź, nim wokół wszystkich znów zawiodę. Jeden twój szept znów rozpali mi krew. Ja